Witam, pozdrawiam serdecznie, cieplutko i gorąco. Wszystkiego co najlepsze w nowym 2025 roku. Życzę Państwu zdrówka, szczęścia, przede wszystkim zdrowia, bo to najważniejsze, jak zawsze mówię kolegom, znajomym, przyjacielom, zdrowia, bo to najważniejsze, zdrowia się nie kupi. Jak masz pieniądze, jest ok, kupisz sobie chleb, kupisz sobie smarowanie, tam nie wiem, jajka i ser żółty, ale jak nie masz zdrowia, zachorujesz już, nie daj Boże, no. Tu jest jak zwykle piękny paśnik, którego ostatnio naprawiałem. Nie wiem, czy to chyba wichura zerwała, ale mi się wydaje, że jakiś chuligan przewrócił ten paśnik. On leżał tutaj, ja go tu musiałem podnosić. Często do niego wracam, to ma taki sentyment do niego. Tam dalej jak się pójdzie, jest ul dla pszczół, o ile jeszcze stoi, tam jest obiekt monitorowany i w ogóle wiele różnych rzeczy. Dziękuję Państwu ślicznie za oglądanie, jest mi niezmiennie bardzo miło. Ogólnie ten paśnik to jest taka budowa, taka konstrukcja dosyć stabilna. Kurtka, którą mam na sobie, jest to 128 ZMON, najnowszy wzór Wojska Polskiego. Pod spodem mam 507 Temon. Na to mam ocieplacz DWS IWS, Polar zielony, dedykowany do tej kurtki. I oczywiście ta legendarna, słynna polska cerata, co nie oddycha, przepuszcza wodę po jakimś czasie, bo nie mówię tu o deszczu 15 minut, 20, tylko ulewie parugodzinnej. To myślę, że ta kurtka nie spisałaby się, chociaż piorę w impregnatach, Mundville, Polar, Wasz, Waszkarę. Nie widać pełno zieleni. No tak się prezentuje ten paśnik, jest on bardzo piękny. Kiedyś tu bułeczki były. Pamiętam, jak u mnie w miejscowości, u mnie właśnie położyłem troszeczkę marchewek dla zwierzątek. Kiedyś, kurczę, mówię Matuli, ty słuchaj, ty masz ten karmnik dla ptaków jeszcze? Oczywiście, że mam. Leży w piwnicy. Wziąłem do lasu karmnik dla ptaków mojej mamy. Ktoś mi go, kurczę, zabrał. Nie wiem czemu. Nie wiem, czy to było po złości zrobione, czy jakoś tak. Ale w każdym razie zniknął. No mogłem go przymocować gdzieś tak na przykład na wysokości drzewa, tu przymocować belkami. I pozdrawiam Państwa, dziękuję ślicznie za oglądalność. Jest mi niezmiennie bardzo miło. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.